Andrzej Duda to szansa na to, że młodzi ludzie przestaną się wstydzić za prezydenta za granicą, na to, że młodzi ludzie z zagranicy zaczną wracać, że będzie perspektywa rozwoju.
Uważam, że warto zagłosować na Andrzeja Dudę. Jest to młody, kreatywny, wykształcony człowiek. Uważam, że młodzi ludzie zasługują na to, żeby pracować w Polsce, żeby nie wyjeżdżali za granicę, żeby tutaj się rozwijali, żeby ci, którzy się tutaj wykształcili, mogli tą wiedzę spożytkować dla nas, dla Polaków.
Myślę, że ta mobilizacja, jak słyszę tutaj głosy naszych sympatyków, mieszkańców Zgierza, bo coraz więcej widzę nas jest z każdą minutą, jak tutaj zabieram głos, jest nas coraz więcej, więc tym bardziej mnie to cieszy. I szanowni państwo, wiemy doskonale, my jesteśmy już przekonani, wiemy doskonale, że pan doktor Andrzej Duda ma najlepszy program dla rozwoju Polski, ma najlepszy program dla Polaków. Ale musimy się zmobilizować, jeszcze raz to podkreślam, aby większość Zgierzan zagłosowała na doktora Andrzeja Dudę.
Głosuję na Andrzeja Dudę, dlatego iż uważam, że Polsce jest potrzebny młody, silny, wykształcony kandydat, który będzie godnie nas reprezentował na forum międzynarodowym i dbał o sprawy Polaków tutaj wewnątrz naszej Rzeczypospolitej.
W tym momencie przekażę głos naszemu gościowi specjalnemu, panu Spychalskiemu.
Ja rozmawiałem z Andrzejem Dudą 15 minut po ogłoszeniu wyników pierwszej tury wyborów. I Andrzej Duda prosił mnie o to, żebym spotkał się z naszymi członkami, sympatykami we wszystkich powiatach województwa łódzkiego jeszcze przed drugą turą wyborów. I drodzy Państwo, dlatego tutaj jestem, ponieważ Andrzej Duda prosił mnie o to, żeby serdecznie i gorąco podziękować wszystkim za zaangażowanie, za pracę, bo drodzy Państwo, bez Państwa nie byłoby tego rewelacyjnego wyniku Andrzeja Dudy w pierwszej turze. Także drodzy Państwo, w imieniu swoim, w imieniu Marcina Mastalerka, szefa struktur, ale przede wszystkim w imieniu Andrzeja Dudy bardzo serdecznie i gorąco dziękuję Państwu za pracę i za zaangażowanie.
W pierwszej turze głosowałem na Pawła Kukiza, teraz oddam swój głos na Andrzeja Dudę, ponieważ chcę odsunąć urzędującego obecnie prezydenta Bronisława Komorowskiego, który kompromituje nasz kraj na arenie międzynarodowej, a tylko Andrzej Duda gwarantuje rozwój dla młodych Polaków.
Dlaczego będę głosował na Andrzeja Dudę? No, odpowiedź jest prosta. Ja chciałbym, żeby prezydent Polski był osobą wiarygodną, żeby był prawdomówny, bo nasz obecny prezydent Bronisław Komorowski już wiele razy udowodnił, że osobą wiarygodną nie jest. W 2010 roku opowiadał narodowi, że wybór co do wieku emerytalnego pozostawi obywatelom, po czym rok później podpisał ustawę podłożoną przez rząd, gdzie takiego wyboru nie było. Nie ma wyboru dla sześciolatków, którzy chodzą do szkoły. Wierzę Andrzejowi Dudzie, On reprezentuje nasze pokolenie, jest człowiekiem wykształconym, jest człowiekiem, jak ostatnio pokazał na debacie, dobrze wychowanym, nie jest histerykiem, nie strzela focha. To tyle, dziękuję.
Pan Andrzej Duda niech spełni chociaż nawet częściowo swoich obietnic, to już jest wartościowym człowiekiem, bo jest młodym człowiekiem energicznym i powinniśmy na niego głosować, na Andrzeja Dudę.
Andrzej Duda, Andrzej Duda, Andrzej Duda, Andrzej Duda, Andrzej Duda, naszym prezydentem. Naszym prezydentem.